No i pyk, i dzień dobry. Witam Was już w normalnych warunkach z domu. <laughs> Dojechaliśmy szczęśliwie z Niemiec, jest fajnie, jak to pierwszy dzień, dużo obowiązków i tak dalej. Co Wam chcę pokazać? Dotarły do mnie naszyweczki, spójrzcie. Jest tego cała gromada, będzie jeszcze więcej, będą koszulki, będą kubeczki. Powiem tak, jestem bardzo zadowolony. Naszyweczki są naprawdę perfekcyjnie wykonane. Tak jak chciałem, tak zostały dobrane kolory i tak zostało to zrobione. Naprawdę super. Dziękuję Ci, Sławku. Pozdrawiam i na pewno to się nie skończy na tej partii. Także na razie, a co chciałem powiedzieć, jutro jest sobota. Jutro jestem umówiony z Kacprem, zapewne go pamiętacie. Byliśmy przed wyjazdem do Niemiec na wykopkach, co w pewnym momencie gdzieś tam znaleźliśmy rzecz podobną do siekierki, co okazało się zupełnie czymś innym. Jutro wybieramy się w te same miejsce, może nie dokładnie na te pola, bo nie wiemy, czy nie zostały obsiane, czy coś tam nie było zrobione, ale obok są inne, są też i nieużytki, na które gdzieś tam ma zezwolenie i możemy sobie tam pochodzić, czyli to będą pierwsze nasze wykopki od dłuższego czasu, praktycznie od 2 miesięcy, które spędziłem w Niemczech. A to, co w Niemczech znalazłem, też Wam pokażę później. Jak widzicie, jest wieczór, a ja spadam spać, bo jutro z samego rana wyjeżdżam. Pozdrawiam, do jutra. Dzień dobry, dzień dobry z rana. Dziś jest ten dzień, zmierzam po Kacpra i wyruszamy. Jedziemy pokopać. Także widzimy się na polu. Jest dosyć wcześnie, ale to nic. Także na razie.
Wczoraj był wynajęty nasz zbiór, tylko przez przypadek. Pięknie, no ale niestety problem ze sprzętem. Sytuacja tego typu. Włączam sprzęt. Jest załączony. Przyciskam ponownie, aby się załączył i wyłącza mi się całkowicie. Co to może być? Ponownie uruchamiam i dupa. Kacper za przewodnika. <laughs> No i chodzimy. Jesteśmy na tym polu, co byliśmy wtedy, co był taki straszny upał przed wyjazdem. No i zobaczymy, co nam tutaj dzisiaj wylezie. Szkoda, że akurat mam awarię sprzętu, ale to zobaczymy, zajadę do domu, bo faktycznie może podładować gdzieś w drodze z Niemiec, może gdzieś coś było przyduszone i rozładowało mi baterię, więc na razie nie panikujemy, na razie szukamy, a w domu zobaczymy co i jak. Także do pierwszego dołeczka. Dzisiaj mówię, robię za kamerzysta.
Na Grosusa ty.
No i wyszła chyba najprawdopodobniej monetka, ale dokładnie nie wiemy jaka, ale grosze jakieś. Są jakieś napisy, ale trzeba będzie dojść później. Coś wyszło, już śmigam do niego. No, jest zadowolony, coś wylazło. <laughs> No i dobra.
Albo taka dziwna zielona patyna, albo jest sreberko.
Mówi, że o sreberku gdzieś. No jest, jest. Pięknie, piękne srebro.
Szóstaczek.
Tak jest. Zobaczcie. No cudo.
No panie, gratulacje. Super. Zawodowo. Sreberko Kacper wyciągnął. No cóż mogę poradzić, no kurde. Czuję się fatalnie, <laughs> że tak powiem. Kurde, sprzęt nie działa. Pole jest piękne. Zobaczymy, co w jutrzejszym dniu. No Kacper gdzieś dalej tutaj śmiga. Ja idę do samochodu. No. Nie ma możliwości. Cały czas próbuję uruchomić. Włącza się. Próbuję przejść do trybu. Niestety wyłącza się. Ajajajajaj, proszę pana. Żałość jak nie wiem, pierwsze wyjście w Polsce i kurde nieudane. Przynajmniej dla mnie. <laughs> Kacper jest zadowolony, szczęśliwy, bo piękna moneta. Ach, no nic, no dobra. Można tylko pozazdrościć. Kibicować i chodzić za nim. <laughs> Ale nic. Będzie dobrze. Będzie dobrze. Najprawdopodobniej faktycznie w czasie drogi gdzieś mi się to rozładowało. Tak przypuszczam, bo w tym momencie już dwa razy się włącza, gdzieś on się załącza i już, a w tym momencie zupełnie nie reaguje. Zobaczymy, spróbuję go naładować. Jeżeli to jest to, no to pół biedy. Jutro wyruszę ponownie na te pole. A jeżeli nie, no to kurde serwis. No i tyle będzie. No szkoda, pierwsze wyjście i ząg. No ale przyniosłem Kacprowi szczęście, także mniej boli. Kacper wziął telefon, bo ktoś do niego dzwonił. Wziąłem od niego sprzęt i normalnie, kurde, zobaczcie, co jest.
No widzę. Taki dołek.
I proszę bardzo, moi drodzy, Rzym się kłania. Jest denarek.
No nie wiem czy...
Jest sreberko, jest denarek.
Ale chłop, więc jakiś starszy będzie.
No. Także Tak, tak miało być.
Taki jakiś taki jajkowaty.
Tak miało być. No pięknie. Cieszę się, super. Po wykopkach żeście na pewno obejrzeli to wszystko i to, co się wydarzyło. Dzień pełen wariacji. Cóż mogę powiedzieć, dzięki Bogu, że to się tylko okazało niedoładowaniem sprzętu. No a tak poza tym to wszystko ok. Dziękuję Ci, Arturze. Pomogłeś też przy tej ładowarce i tak dalej. No bo faktycznie nie doczytałem tego. No cóż, jutro następny dzień, następna runda. Dzisiaj na spokojnie, to znaczy na spokojnie widzieliście. Był piękny Rzymek, był szostaczek, także fajnie. No króciutko żeśmy byli. Mówię, nie zdążyłem nagrać końcóweczki ze względu na to, że po prostu się śpieszyłem, aby się przekonać, czy to na pewno jest niedoładowanie wersy. Udało się. Jutro wracamy na tamte pole i zobaczymy, co nam wyjdzie. Także do jutrzejszego dnia. Jest Kasper, druga runda. Dzisiaj już sprzęt naładowany, zobaczymy, jak to wyjdzie nam. Także nie przeciągamy. No i do pierwszego dołeczka. Jak widzicie, Kasper gdzieś tam w oddali. Ja tutaj no nie powiem, że to jest pierwszy dołek, ale gdzieś tam któryś z kolei i wyskoczyło coś dziwnego. Mianowicie już pokazuję coś takiego z jakąś tarczą. Jest to uwinięte, spróbujemy to później jakoś odrestaurować. No ale dość ciekawa rzecz.
Zobaczymy, co dalej te pole przyniesie. No ale fajne. Fajne, fajne, fajne. Także do następnego. Tutaj dołek był, gdzie wyciągnąłem przed chwilą tą kawałek metalu z tą, jakby nazwać to, herbem, czy coś w tym rodzaju. A w tym momencie z takiego dołeczka, proszę bardzo, jest moneta i jest to kopieja. No, dokładnie. Także warto się przejść po tym i zobaczymy, co będzie dalej.
Drodzy, z dołeczka.
Piękna plomba carska, 1916 rok. Skąd ona tu? Nie wiadomo. Także chodzimy dalej.
No cóż mogę powiedzieć?
Chyba mam szczęście do takich rzeczy. No kurde ludzie. <laughs> No jestem naprawdę mega szczęśliwy. Słuchajcie, wprawdzie nie jest kompletna, zaraz ją zobaczycie. Ale widzicie to? Fibulka. Pięknie, powiem tak, że kurde, niesamowicie Kacpra właśnie wołam, idzie tutaj. Chodź Kacperku, chodź. Coś ci pokażę. Straszny sygnał był, przełamywał się, nie? Ale zerknij na to. No weź podnieś.
No widzę, widzę.
Jest. A dzisiaj rozmawialiśmy nawet.
No.
Wielkiego dołka. Coś takiego. Część czegoś, no na pewno stare. No ale nic, szukamy dalej. Zobaczymy, przeczeszemy ten teren. Kacper z boku. Także i pół godziny walki. Także całkiem sympatycznie. Powiem szczerze, dzisiaj gorąco. Wczoraj było chłodno. No i co wyszło? To wyszło. No wczoraj to kurde niefart niesamowity ze sprzętem. Jednak był rozładowany. Kacper jeszcze gdzieś tam biega. Zaraz gdzieś będzie wracał. Będziemy wracać do domu. A co wyszło, już wam pokazuję. Niewiele, ale konkretnie. Ta klamra, jak widać, nie wiem, z tym znakiem, herbem, zobaczymy co to jest. Później gdzieś postaram się to jakoś naprawić. Część zupełnie nie wiem, z jakimś wzorem. No dość stare zapewne.
No, rarytaskiem moim jest fibulka. Jedno podobno gdzieś tam mam, ale to jest druga. No i kopiejeczka. I czubol. To są rzeczy, które udało mi się wygrzebać. Oczywiście nie wszystko, bo no, inne no niestety zniszczone albo łuski, albo coś w tym rodzaju, także zostały na swoich miejscach. No cóż ja mogę powiedzieć. Udany dzień, udana niedziela. Także jutro jest poniedziałeczek. Życzę Wam wszystkiego jak zwykle dobrego. No i widzimy się w następnych odcinkach. Także serdecznie zapraszam i życzę jeszcze raz dobrego, miłego tygodnia. Pozdrawiam.